Informacje, które są w jawnej infosferze, wskazują na to, a właściwie ta gazeta, którą pan wspomniał, autor artykułu, redaktor tej gazety napisał wyraźnie, że zgłosił się do niego oferent, przepraszam, że takiego języka używam, dla mnie jest to oferent, który przekazał mu informacje, których struktura wygląda następująco. Mam dane z ankiety, którą wypełnił Cenckiewicz. I pan redaktor, czy też ten pan napisał to w artykule, wskazując tak naprawdę na źródło tego przecieku, którym mogło być, powiem to z czysto procesowej ostrożności, mogło być SKW. Dlaczego? Ja właściwie uważam, że było to SKW.